Siemano widzowie, z tej strony Adriano i dzisiaj powiemy sobie o mocarnej kolaboracji Brawl Stars i Pokemonów. Tak, wiem, Torii wrzucił wczoraj taki film, w którym opowiadał, jak taka współpraca mogłaby wyglądać, natomiast dużo rzeczy tam jest niedopowiedzianych i chciałbym uzupełnić jego odcinek. Natomiast zanim sobie przejdziemy do tematu głównego, to oczywiście chciałbym wyświetlić wszystkich wspierających, przedstawić również kilku losowych subskrybentów i tak jak obiecywałem, dodam do znajomych jednego widza spod ostatniego odcinka i jest to Violetta, więc gratulacje Violetta, napisałaś fajny komentarz, więc dodajemy Cię do znajomych. Event Pizza Planet dobiega końca i warto wydać wszystkie pizze, ponieważ jeżeli ich nie wydacie, no to wtedy one przepadną, więc nawet jak ja mam tutaj 242, to będę na coś chciał wydać, ale to może za momencik, ponieważ w sklepie doczekaliśmy się i mamy chiński nowy rok, dzień 10, w którym możemy odebrać 8 randomowych stardropów, w tym jeden legendarny, darmowy stardrop. Jestem bardzo ciekaw, czy dzisiaj też poleci nowy zadymiarz. Jeżeli dostaniemy jakiś dobry drop w postaci skina, w postaci nowego zadymiarza bądź hiperdoładowania, to oczywiście zrobimy sobie tak jak pod ostatnim odcinkiem, też wybiorę jedną osobę i dodam ją do znajomych. Więc zaczniemy sobie od razu od 8 randomowych stardropów, więc mamy pierwszego rzadkiego, mamy drugiego rzadkiego i tu chyba będą tylko same rzadkie. Już przerabiałem to podczas mega świni, gdzie mieliśmy 20 stardropów i tam totalnie nic nie poleciało, no był dramat. I tutaj chyba Epic to też będzie coś najlepszego. Dobrze, że jest chociaż ten jeden pewny, darmowy, legendarny stardrop. No powiem wam, no, że lipa, lipa, totalna lipa, jeżeli chodzi o to 8 stardropów. Mamy legendarny i czas otworzyć legendarny stardrop, widzowie. No mam nadzieję, że będzie taki dobry drop jak wczoraj, no mam taką nadzieję. Klikam i zobaczmy, co się wydarzy i dostaliśmy hiperdoładowanie do Rapsa. Co tu się wydarzyło? Chwila. Ojejciu, nie wiem, czy się cieszyć, czy się nie cieszyć. Co tutaj to hiperdoładowanie robi? Braps ma trochę więcej obrażeń. Oj, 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 nie wiem, czy się cieszyć, czy nie. No z jednej strony fajnie, że hiperdoładowanie, ale z drugiej strony dlaczego do Rapsa? Dlaczego do Rapsa? Dlaczego nie do Leona, do Tika? Mam tylu zadymiarzy, którym by się przydało to hiperdoładowanie. Akurat jeżeli chodzi o Rapsa, to w ogóle nawet go nie mam ogranego. To odbierzmy sobie darmową pizzę, a jutro wchodzi do gry darmowe przebranie, tutaj Surge Astral, więc będziecie mogli sobie odebrać. Jeżeli ktoś nie ma Surge'a, to będzie miał jeszcze chyba tam 2 miesiące, żeby sobie go odblokować. To przebranie wam nie przepadnie. Przejdziemy sobie do Pizza Planet i zobaczmy, jakie będziemy tutaj mieć oferty. Oczywiście odbieramy sobie darmową i odblokujemy sobie Bibi, więc fajnie, mamy kolejnego zadymiarza, więc nasze grono tutaj się powiększa i jest ich coraz więcej. Weźmiemy sobie po prostu Gina, bo on chyba tam jest spoko z tego, co mi się wydaje. Przemyślałem, co sobie kupimy za te ostatnie kawałki pizzy i na pewno wybierzemy sobie ostatnią ofertę, ponieważ mamy tutaj 150 kredytów, więc to się zawsze przyda do odblokowania nowego zadymiarza, więc bierzemy sobie to w ciemno, 500 monetek, więc to jest też bardzo ciekawa, fajna oferta. I mamy jeszcze 92 pizze i z tych 92 pizz odbierzemy sobie jeszcze tutaj tą pierwszą legendarną ofertę, ponieważ mamy prezent. Zagramy sobie, zrobimy sobie troszeczkę hazardu małego, ponieważ W tej drugiej ofercie nie mielibyśmy nic ciekawego, a tutaj zawsze z tego prezentu może nam polecieć coś fajnego, jeżeli to będzie na przykład legendarny prezent, jest epicki, ajajaj, tylko epicki, ale leci, co tu się dzieje? Co to jest? Nowy skin do Bibi, więc bardzo fajnie, bardzo fajnie, cukierkowy szał, podoba mi się to. Przejdźmy sobie do tematu odcinka i powiedzmy, o co chodzi w tej wielkiej współpracy Pokémon i Brawl Stars. Zaczęło się to wszystko od pewnej grafiki, która krąży już od dłuższego czasu po sieci. Przedstawia ona Bibi w koszulce Team Rocket, a każdy fan Pokémonów wie, co to jest Team Rocket. Jest to zespół R, czyli są to najwięksi antagoniści w całej serii Pokémon. Oczywiście w tle widzimy też ogromnego, wielkiego Pokebola, czyli przedmiot, który pozwala łapać nam Pokémony. Frank, omawiający plany na 2025 rok w Brawl Stars, potwierdził, że czekają nas dwie wielkie kolaboracje. Jest naprawdę mega duża szansa, że jedną z nich będą Pokémony bądź Minecraft. Nagrywałem już kiedyś shorta, w którym mówiłem, że między Pokémonami a zadymiarzami z Brawl Stars istnieje naprawdę mega dużo podobieństw i dałoby się zrobić fajne skinki. Na przykład Spike z Cacneą, czy Piplup z Panem P, Jean z Hupą. Na drugiej grafice natomiast mamy Bo i Decidueya, którzy też idealnie pasują do siebie. Mamy Kruka i Murkrowa, mamy też Megi Heracrossa, gdzie jest to trochę naciągane, ale są też ciekawe podobieństwa, takie jak Komala i tutaj ten skin do Sandy. Musicie przyznać, że ogólnie jest potencjał. Torii przedstawił też potencjalne logo, jak mogłoby ono wyglądać podczas tej współpracy i muszę wam powiedzieć, że wygląda ono epicko i nie zdziwiłbym się, gdyby twórcy wykorzystali właśnie ten projekt. Mamy tutaj takiego Pikachu, czyli maskotkę całej serii Pokémon, przerobionego w takim motywie Brawl Stars, czyli ta czaszka ma właśnie te dwa czerwone punkty, no i oczywiście te spiczaste uszy, więc tutaj wszystko się zgrywa, wszystko się łączy, jest tak, jak powinno być. Mamy też przedstawioną grafikę, jak mógłby wyglądać na przykład tymczasowy zadymiarz, tak jak było to z Buzzem Astralem, tylko mielibyśmy tutaj Badda Sceptile. Co to za Pokémon, skąd on się tutaj wziął i dlaczego właśnie on? Sceptile jest to też jeden z najbardziej rozpoznawalnych Pokémonów niczym Charizard, Blastoise, Pikachu, ponieważ w generacji trzeciej był to główny Pokémon Asha Ketchuma, czyli protagonisty naszej serii Pokémon. Mamy przedstawioną tutaj również Rocket Bibi, jest już ona w pełnym przebraniu, w pełnym kostiumie zespołu R, czyli tutaj tej złej organizacji w Pokémonach. Jeśli chodzi o przedmioty, które moglibyśmy otwierać, oczywiście Pokebole idealnie by się nadawały do tego zadania, ponieważ w całej serii Pokémon mamy ich mnóstwo, różne rodzaje i tak dalej. Natomiast są takie cztery główne jak Pokeball, Great Ball, Ultra Ball i Master Ball. Pokémony są też sklasyfikowane jako legendarne, mityczne, startery, więc tutaj też mielibyśmy mnóstwo możliwości, żebyśmy mogli to wykorzystać jako content w grze. Myślę, że Darryl idealnie nadawałby się jako skin karnetowy do tego eventu, ponieważ moglibyśmy go przebrać w dowolnego Pokebola, Great Balla, Ultra Balla, Master Balla, czyli jeżeli chodzi o skiny do karnetu plus, mielibyśmy już problem rozwiązany, a sam zadymiarz po prostu wygląda jak taka duża kulka, czyli taki duży Pokeball. Są też grafiki, które przedstawiają Nitę i Snorlaxa jako Bruce. Wydaje mi się, że naprawdę jeżeli chodzi o content, mielibyśmy go mnóstwo i byłoby to idealne połączenie w świecie Pokémon i Brawl Stars.
Więc naprawdę liczę na to, że kiedyś taka współpraca powstanie. Ja wtedy na pewno bym się zagrywał, na pewno wydałbym dużo pieniędzy, ponieważ uwielbiam te dwie serie. Jestem bardzo ciekaw, co wy w ogóle o tym wszystkim sądzicie, czy lubicie Pokemony, czy może jednak nie przepadacie, czy na przykład wolelibyście, żeby Supercell podjęło współpracę z inną firmą. Tak jak wiecie, chodziły też w sieci pogłoski, że najbliższą kolaboracją będzie Minecraft, ponieważ jest dużo poszlak, jak też pewne grafiki, czy na przykład film kinowy, który wychodzi, a jak wiemy, Brawl Stars lubi robić współpracę z markami w momencie, kiedy właśnie wychodzi film. Tak samo było ze SpongeBobem, tak samo było z Godzillą, tak samo było z Toy Story, a teraz właśnie jest ten film Minecraftowy, więc jest duża szansa, że jednak to będzie Minecraft, ale mają być dwie duże współprace w tym roku, więc też nie skreślajmy Pokemonów. Brawl Stars obecnie przeżywa taki delikatny zjazd. Nie wiem, czy to jest spowodowane tym, że na przykład ten event z Toy Story miał naprawdę dużo błędów, bugów i w pewien sposób zdenerwowało to graczy, czy po prostu jest taki chwilowy etap, gdzie za dużo się nie dzieje, dlatego taka duża współpraca przydałaby się. Nie chciałbym, żeby to była jakaś na przykład myszka Miki, tylko żeby to było coś grubego, coś właśnie na poziomie Minecrafta, Pokemonów, bo myślę, że byłby to podobny poziom, jak to było z Godzillą i naprawdę mnóstwo graczy wróciłoby do tej gry. Napiszcie proszę w komentarzu, co wy o tym wszystkim sądzicie, jaką współpracę chcielibyście. Mam nadzieję, że wywiąże się jakaś ciekawa dyskusja w komentarzach. Ja wybiorę najciekawszy komentarz, przypnę go jako wyróżniony i oczywiście dodam sobie taką osobę do znajomych, więc zachęcam was gorąco do dyskusji. A póki co będę się z wami żegnał. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał i póki co trzymajcie się, do usłyszenia, cześć!